No, jesteśmy na wspaniałym wzgórzu. Jak widać tutaj z tego słupa informacyjnego, Punta de Teno, 10 km, to jest wysokość, proszę Państwa, przeszło 3,5 tysiąca metrów nad poziom morza. Niesamowicie wieje, mieliśmy problemem z zrobieniem tak zwanego
O, widzimy tutaj, jak koszulka łopoce na tułowiu naszego.
łopoczem kolegi z OWP, Dawida Berezickiego
Tak jest. Tak jest, to jest właśnie koszulka Dawida Berezickiego, łopocąca.
i zresztą moją,
O, mało co się nie przewrócił. O, właśnie biegnie, schował się za skałę. Zaraz wybiegnie chyba gdzieś tutaj. O, jest.
widać go, widać, tak, robią zdjęcia.
O, łopoce. O, i teraz kolega drugi koledze, drugiemu robi na tle. O, proszę tutaj, tak jest. Tak jest.
Michał.
Ale Dawid to robił. Pozdrowienie narodowców.
Tak jest, Dawid tutaj łopoce, mu koszulka.
Tak, panie pułkowniku?
Koledze drugiemu też łopoce.
Nie wiem.
Jesteśmy, proszę Państwa, naprawdę narażeni na bardzo silny wiatr.
Było przed wojną, teraz tego nie ma.
I jest z nami kolega, który ułożył piosenkę, która stała się nieformalnym hymnem. Proszę bardzo, proszę, zaśpiewamy razem. Łubu, dubu, hał, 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 niech
Łubu dubu, au hau, niech nam żyje prezes USOPAŁu.
niech żyje nam!
Żyje nam!